W tym odcinku kolejny raz dołączę na losowe SMP dzięki temu jednemu przyciskowi. A dodatkowo będziemy mieli do wykonania 3 wyzwania. Pierwszy challenge, który musimy wykonać, to zdominowanie serwera w bardzo krótkim czasie.
Co to jest?
Nie wiem, o co chodzi.
Gdzie ty jesteś? O, widzę cię, siema, siema, chodź na tupimy, tam ziomek, ziomek, ziomek.
O co chodzi z tymi? Ale ja nie mam broni. Ja mam tylko kilo.
Dobra, skillofa. O, co jest?
On mnie z krystali bije!
Dobra, ja go potem biję.
Dobra, dobra, walimy go łopatą.
Ty! Wyjdę do was tam, czekajcie.
O, nie, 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 biję. O, bije mocno.
Dobra, ty.
O nie, nie. Ty gdzieś jestem.
Oho, znowu wysadzi kolejny.
Ty zgincie, to się opłaca zginąć.
Opłaca się zginąć?
Na samym początku trafiliśmy na serwer, który polega na tym, że po każdej śmierci nasz ekwipunek resetuje się i dostajemy randomowe itemy. Więc jest to idealny tryb, na którym dominacja nie powinna być aż tak trudna. Początkowo nie szło nam najlepiej.
I co, dostałeś nowe itemy, jak zginąłeś?
Jestem.
No, kolejne, tak.
Dawajcie na PvP arenę i się zabijamy co chwilę. Chodź, chodź, Dravis, chodź, Dravis.
No to tak.
Chodź, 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 chodź.
Ty, może oszukaliśmy system. Pa, ja to ściągam tak o i mi klep. Dobra, elytrę dostałem.
Blue Shard, you can't eat me. Dostałem jakiegoś Blue Sharda.
Dynamit dostałem.
Ale poczekajcie, bo chcę wam przedstawić sponsora tego odcinka, czyli AleRabat, dzięki któremu możemy zaoszczędzić podwójnie. Jak to działa? Już ci tłumaczę. Powiedzmy, że przykładowo w wakacje zaoszczędziłeś sobie trochę pieniędzy i chciałbyś kupić jakieś nowe ubrania, czy też buty. W dodatku nie chciałbyś wydać całych oszczędności. Lepiej trafić nie mogłeś. Dodajemy wtyczkę AleRabat do przeglądarki i przechodzimy do sklepu, w którym chcemy zrobić nasze zakupy. I w tym momencie rozpoczyna się cała magia, ponieważ wtyczka sama wyszukuje nam najkorzystniejsze kody rabatowe, dzięki którym możemy zaoszczędzić naprawdę ogrom kaski, za którą możemy kupić coś innego. A co najlepsze, to oprócz kodów rabatowych, to od każdego zakupu zwracany jest pewien procent w postaci cashbacku. A czym jest cashback? Cashback to określony procent pieniędzy, który znowu trafia na konto. Przecież całość brzmi jak jakiś sen. Dodam coś jeszcze, ponieważ wtyczka AleRabat działa na naprawdę wielu stronach, na sklepach z elektroniką, ubraniami, czy też jedzeniem na dowóz. Ja sam, gdy kupuję coś, to korzystam z wtyczki AleRabat. A co jest dla mnie ogromnym plusem, to całość nie wymaga ode mnie wysiłku, więc w bardzo łatwy sposób oszczędzam pieniądze. A jak w ogóle zarabia AleRabat? Już ci mówię. AleRabat zarabia dzięki prowizjom płaconym przez sklepy, dlatego użytkowników wtyczki to nic nie kosztuje, a wtyczka oraz aplikacje są darmowe. Więc żeby jak najszybciej oszczędzać pieniądze, to wejdź w ten pierwszy link w opisie. Natomiast po krótkim czasie udało nam się zdobyć trochę lepszych itemów, dzięki czemu dominacja serwera była jeszcze łatwiejsza.
O sorry, dostałem twoją, mam twoją głowę i mam jeszcze Iron Crate Key.
Człowieku.
Mam jakiś klucz do skrzynki.
Dawaj, dawaj, gdzie jesteś? Po prostu wbiegam i padam, wbiegam i padam. Żeby zrespić sobie jak najlepsze itemy, wiecie, o co chodzi?
Co jest?
Przykleiłem go do ściany, przykleiłem go do ściany, napierdzielajcie go.
Super glue.
Kądzior.
Dobra, zamykam go w klatce, zamykam go w klatce, lecimy.
Dobra, nice.
Nie no, chłop nie ma szans z
Nice totem.
Totem.
nami.
Essa.
Nice.
Nice.
O, kolejny. Oho.
O nie, idzie ten gościu z tymi, czekajcie.
Oho, pal gumę, szybko, niż to.
Zapamiętajcie tego gracza, który w tym momencie stawia krystala. Jest to jedna z kluczowych postaci na tym serwerze.
Swapuję się z nim, swapuję się z nim.
Nie, nie, dajcie mu! No, dobra.
Nie, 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 kurde.
No i dupa.
Po tym jak nas zabił, postanowił zapytać na czacie, czy nie potrzebujemy może jakichś itemów.
Wow, ty, on mi dał jakieś itemki. O stary, co to są za itemki?
A jak?
Ty, też mi daje coś, skrzynkę jakąś.
Ale to są jakieś itemki, które nie mają w ogóle żadnych enchantów, ale są zenchantowane. Jakieś takie, kurde, zcheatowane jakby.
Co jest? What? Patrzcie, co mam.
I co, tu się wchodzi, tak?
Chodźcie, chodźcie do mnie. Otwórz sobie to.
Co jest?
What?
No ja to samo dostałem, to samo dostałem. Może właśnie to są jakieś specjalne sety, kurde, mocniejsze. Że się, wiesz, jakieś takie zcheatowane.
Zbieramy to.
I tak oto wręczył Draviusowi oraz mi tajemniczą skrzynkę. A co w niej było? Skrzynka ta zawierała w sobie mnóstwo intrygujących przedmiotów. Dlaczego intrygujących? Przedmioty te z jednej strony są zenchantowane, natomiast z drugiej nie posiadają żadnych enchantów. Dodatkowo na tym serwerze musi istnieć sposób na duplikację przedmiotów. Dlaczego tak uważam? Skrzynkę, którą otrzymaliśmy, zawierała w sobie zapisek NBT, czyli jest to skopiowana skrzynka 1 do 1.
Wow!
No, jadę, jadę.
Dał mi stack tego golda, dał mi stack tego golda.
Co ty gadasz?
No, <laughs> dał mi stack
Co jest?
Ziomka mamy?
tego golda. Mamy ziomka.
Dzięki tym przedmiotom w bardzo krótkim czasie dostaliśmy możliwość dominacji całego serwera.
Go.
No to go.
No, nie fajnie.
Gdzie go masz?
W dziurze, w dziurze. Prawie nie. Ale so close.
A nie, aha, to ty gdzieś jakoś trafasz, co?
Co jest?
A, dobra.
No, kurczę.
Ty jedną rzuciłeś, a ja drugą.
Prawie dupnął.
Okej.
Niestety mimo dużej ilości prób nie udało nam się pokonać żadnego netherite'owego gracza. Ale i tak uważam, że mimo wszystko wyzwanie można zaliczyć. W ciągu kilkunastu minut udało nam się z totalnego zera zdobyć mega OP itemy. Czas jednak przejść do kolejnego serwera i zarazem następnego challenge'u.
O, shit. Panowie.
Co?
O, kumpel, nie bij.
O kurde.
Musimy wykonać 3 dowolne wyzwania, które dostaniemy od właściciela serwera. Zapytałem się właściciela serwera, czy byłby chętny dać nam 3 zadania, które musimy wykonać. Stwierdził, że jak najbardziej, więc postanowił, że zrobi nam 3 fale, każdej z nich będziemy walczyć z różnymi mobami. Pierwsza fala to mnóstwo zdenerwowanych psów.
Co jest?
O shit.
Okej.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Co jest?
Pomagam ci. Mam półtorej serca, mam półtorej serca. Dawaj ich tutaj, bejtuj ich.
Co jest? Co jest?
O nie, o nie, o nie, o nie. Nie, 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 tu ich jest, co jest?
Tyle wam powiem.
Co ty zrobiłeś?
Druga fala była trochę trudniejsza, ponieważ zamiast psów musieliśmy poradzić sobie z wardenami.
Też. Uciekaj, uciekaj, teraz.
O, uciekaj, uciekaj, <laughs> uciekaj.
No nie.
Shift, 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 shift.
O kurwa!
Ty już go uderzyłeś?
No, tu rzuci go na ten, rzuci go za ten, za blok.
Nie da się. Nie da się.
Nie da się, on nie ma...
Goni mnie.
Czekaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Essa.
No i na samym końcu mieliśmy zmierzyć się z ogromną falą wardenów, Elder Guardianów, psów, Ravagerów oraz Brutali.
Ty, Ravagery? To mam tak... Tykę chciałem powiedzieć! Kurwa, nie mam!
Brutale, oh shit.
Nie mam taktyki.
Uciekł. O nie!
Ja jedę na raz spawno.
Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Szybko, szybko, szybko.
Dzida, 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 dzida.
One spadają, one spadają w dół.
No.
Dobrze, dobrze.
No maski.
Kwa.
Przeszedł, przeszedł! Co ty zrobiłeś? Hozo!
Nie.
A, okej. Ciekawe.
<laughs> Rozumiecie? Ja zaraz wytłumaczę, o co mi chodzi. Patrzcie, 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 patrz, patrz, patrz. To zabierasz.
Ja pierdzielę.
Jesteś chyba specjalnie jakiś.
Nie wierzę. Masz aksolotla.
Po wykonaniu wszystkich trzech zadań otrzymałem od właściciela shulker wypełniony aż po brzegi mega OP itemami.
Ale temy dostałem.
Więc postanowiliśmy wraz z Jakubem oraz Draviusem stoczyć się w walce między sobą.
Że... Nie, mam tą.
Co jest? No nie patrzcie, co się dzieje. Wszystko za mną biega.
Zostało nam do wykonania już tylko jedno wyzwanie, które postanowiliśmy wykonać na trzecim serwerze. Mieliśmy określony czas na przygotowanie się do stoczenia ostatecznej walki pomiędzy mną, Draviusem oraz Jakubem.
Biegniemy prosto, tak o.
A jesteś tu.
Mamy 15 minut, nie ma używania jakiś starter kit i tak dalej.
Dzida?
Na samym początku niezbyt dobrze nam szło i
Take I'm...
Ale mi... Nie, nie, nie!
O nie, hozocik. I stąd. Nie, jedno serce. Nie. Ja pierdzielę.
Jedno serce.
Jakie jedno? Jak ty już masz jedno serce? Ale że zostało ci jedno już ogólnie, czy jedno, że masz...
Tak.
<laughs> Nie, to ci... No nie, zginąłem! Nie!
Nie, szkielet, szkielet, nie, nie! Nie, błagam, błagam.
Dobrze, jestem sam.
Dobrze, let's go!
Diamentowy mi goni, diamentowy mi goni, ej, paki!
Gratulacje.
Ziomek diamento... O kurde.
Ja tu w stresie cały jestem, mnie kutwa goni.
No to ta, no na spawna, tak?
wreszcie skończył się czas i mieliśmy przenieść się na spawna, żeby stoczyć ostateczną walkę. I stało się to.
Nie, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Dobra.
O kurwa, nie, nie, mamo, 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 mamo.
Ale slash spawn nie ma w ogóle czasu. Możesz od razu kliknąć spawn i będziesz. No i zajebiście, idealnie. Slash spawn, akurat ci na spawna tutaj przeniosło. Hozocik, zapraszamy pana. Zapraszamy.
Siema, kumpel.
Skąd masz skórzany set w ogóle?
No mówię, że ja na krowach farmiłem, nie wiem jak ty. Ten tylko jakiś, nie wiem.
No ja rozumiem, że kit starter, tak?
Jaki kity? Jaki kit? Przecież my z Jakubem farmę mieliśmy tego krów.
Ta. Dobrze! Nie!
Też go, obróćcie, obróćcie. Obróć mu, ja go odbiję. O kurwa, no to miałeś go odbić, nie ja go miał odbić. W chuj odbijesz. Czemu ja zawsze jestem tym?
Zostawię ci resztę itemków, żebyś miał cokolwiek.
3, 2, 1. Szybko ci daj.
Nie mogę.
Następnie postanowiliśmy, że zamiast bić się między sobą, to spróbujemy pokonać jakiegoś bardziej wystakowanego gracza. Niestety chyba nie do końca był to dobry pomysł.
Dobrze, dobrze.
12 ma 12, ma mało. 10.
6.
7, 7, 7. Jazda, jazda go.
1!
1, 1!
Knoknij, knoknij go.
Jest!
A jest, wywalił się.
Jest!
Let's go. Let's go. Nie ma hopa. O chłop.
Co jest?
Ej, on ma jakiego... Weźcie go, zabijcie.
Dajesz go, dajesz go.
No nie.
Dajecie radę?
Zabij go.
Zabiłem go.
Zabiłeś go?
Ziomek trochę się zdenerwował i wrócił do nas, aby zemścić się na nas.
Opa, idzie.
Ej, ej, idzie do the right, idzie do the right. O. Stary, nie, trzeba się odwrócić, trzeba się odwrócić. Robimy go. To jest jakiś trail helper.
Co, walimy go?
On ma 70 serc.
Weź się nie zesraj. O, shit.